Po losowaniu fazy ligowej wszyscy eksperci i kibice zwracali uwagę na spotkanie tych dwóch drużyn. To europejski klasyk. Zapraszamy na stadion Borussii Dortmund. Witamy! Jeśli szukają Państwo piłkarskich emocji, to trudno o lepszą miejscówkę niż B V B Stadion w Dortmundzie. Na słynnej żółtej ścianie nie ma ani jednego wolnego miejsca. Tu Tomasz Smokowski, a obok mnie zasiada Jacek Laskowski. To spotkanie Champions League zapowiada się bardzo ciekawie. Borussia Dortmund kontra Super Veloci.
Tomku, z dość sporym zaciekawieniem czekałem na ten mecz. Mam nadzieję, że mimo początkowej fazy turnieju doczekamy się tutaj fajerwerków aż do ostatniego gwizdka. W pucharach w końcu możemy na to liczyć.
A przed nami wyjściowa jedenastka Borussii Dortmund. Zespół zagra ustawieniem jeden cztery pięć jeden, ale w ofensywnym wariancie.
Tak jest, popularna taktyka we współczesnej piłce i trzeba pamiętać, że nie jest to typowe granie na jednego wysoko ustawionego napastnika, który musi sam walczyć z całą obroną rywali. Na pewno dostanie on solidne wsparcie z pomocy, gdy już piłka znajdzie się na połowie przeciwnika.
A tak prezentuje się skład drużyny Super Veloci. Wygląda mi to na jeden cztery dwa cztery.
Na papierze ustawienie ultraofensywne, ale wiele zależy od tego, jak będą grać skrzydłowi i boczni obrońcy. Jeśli ci ostatni będą przyspawani do pozycji, a gracze na flankach będą nieco cofnięci, to równie dobrze może to być formacja całkiem zachowawcza. Przekonamy się zaraz, jak będzie to wyglądać w praktyce.
Pierwszy gwizdek w tym spotkaniu i grę rozpoczyna Borussia Dortmund. Jeszcze trochę, a bramka będzie w zasięgu. Uwaga, piłka w grze! Chwilowo alarm można odwołać.
Na razie bez bramek, choć Borussia porządnie postraszyła rywali. Tylko kapitalnej interwencji bramkarza zawdzięczają wciąż bezbramkowy rezultat, ale długo to on się nie utrzyma.
No, nie dają za wygraną, szukają dalej okazji. Teraz może być groźnie. Co za blok! Tymczasem w innym meczu padła bramka. Łączymy się ze studiem.
Tak jest, mamy pierwszą bramkę dla Lipska. Obecny wynik brzmi jeden do zera. Mamy dwunastą minutę spotkania.
Bardzo dziękujemy. Dobrze, zażegnał niebezpieczeństwo tym wybiciem. Jean. Niełatwo przewidzieć, który zawodnik zabłyśnie w konkretnym meczu, ale można chyba założyć, że ten gracz ma duże szanse, by dziś poważnie wpłynąć na końcowy wynik. Nie sądzisz?
Ma aktualnie fantastyczny okres, ale mamy zagrożenie bramki.
No, dobra to była obrona. Tak jest, a więc sędzia pokazuje żółtą kartkę za wcześniejszą interwencję. Przewinienie jednak nie uszło mu na sucho.
Tak robią najlepsi sędziowie. Widzą wszystko i po zastosowaniu korzyści wracają do popełnionego faulu. Co się odwlecze, to nie uciecze.
Nie wrzucają, krótkie podanie. Zbiega teraz ostro ze skrzydła. No, niepewna interwencja. Super! Piłka wciąż w boisku. I to już koniec akcji. Sytuacja wyjaśniona.
Wciąż nie może uwierzyć Borussia Dortmund, że dalej remisuje. No ale słupki i poprzeczki zawsze sprzyjają broniącym się.
Oj, niezbyt dobre to wybicie. Decyduje się na strzał. Minimalnie, obok słupka. No, zabrakło szczęścia.
Dobrze wymierzony strzał było naprawdę blisko, no ale tym razem nie wpadło.
Teraz może być groźnie. Czy wykorzysta tę okazję? Co za historia! Pierwsza bramka w meczu, choć to rywale mieli więcej z gry.
Popatrzmy raz jeszcze na powtórkę gola. Z łatwością ogrywa tam obronę. Było kilka opcji, ale jednak decyduje się na strzał. I to jak? Piłka poleciała tak szybko, że nie było absolutnie żadnych szans na obronę.
No to mamy jeden do zera. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Szansa! Będzie remis! I gol! Błyskawiczna odpowiedź! Strata bramki jakby ich podrażniła. Natychmiast wyrównują stan spotkania. Tym samym wracamy do punktu wyjścia.
Dogranie najwyższej klasy tej piłki po prostu nie wypadało zmarnować. Znakomita okazja do strzelenia gola z takiej odległości, trudno się pomylić.
Wyrównali więc stan spotkania jeden do jednego. Czas na wieści z Anfield, proszę Państwa. Wynik uległ zmianie.
To kolejne trafienie.
Zaraz pewnie zobaczy żółty kartonik. Nie można wykonywać wślizgów w taki sposób. Mamy naruszenie przepisów i jest żółta kartka.
Teraz będzie pod baczną obserwacją.
No ale to w żaden sposób nie mogło zagrozić bramce. Zmarnowana okazja.
Można to było inaczej rozegrać krótko albo przynajmniej dośrodkować pod bramkę.
Jean. Musieliśmy na moment przerwać. Liverpool zaliczył trafienie w swoim meczu. Obecny wynik brzmi dwa jeden. Ładne teraz zagranie za plecy obrony. Niestety, zepsute to rozegranie koncertowo. I tak oto na B V B Stadion Dortmund właśnie zakończyła się pierwsza połowa spotkania. Zaczynamy drugą połowę. Jak na razie mamy remis, ale obie drużyny zamierzają to wygrać. Myślę, że w drugiej połowie jeszcze bardziej podkręcą tempo. Dużo widzi na boisku, popatrzmy. Uwaga, piłka w grze! Ależ bomba! Fantastycznie przymierza! Posyła piłkę do siatki po strzale z półwoleja! No proszę Państwa, nie jest łatwo wykończyć z takiej piłki, więc tym bardziej czapki z głów. Mamy teraz wynik dwa do jednego. Może być groźnie. Znakomita interwencja! Znakomita! Mają teraz dobrą okazję na kontratak. Co teraz? Zdecydowana teraz interwencja obrońcy, który oddala zagrożenie. Proszę Państwa, mamy wieści z Liverpoolu na Anfield. Zmiana wyniku.
To trzecia bramka dla Liverpoolu. Prowadzą już trzy do jednego. Jest pięćdziesiąta siódma minuta meczu.
Piękne dzięki za meldunek. Może teraz wyrównać? Świetnie to blokuje. Dobra obrona, ale to nie koniec zagrożenia. Wyglądało to obiecująco, ale ostatecznie piłka wyszła na aut bramkowy.
Mamy teraz kwadrans wyraźnej przewagi Borussii. Dortmundczycy. Zaraz, zaraz, z tego musi być gol.
Co za bramka dla Borussii! Dortmundczycy zdobywają wyrównanie. Czasu jest wciąż dużo.
Spójrzmy na powtórkę. Widać, jak budowana od dłuższego czasu przewaga przekształca się w realne prowadzenie. Co za koordynacja.
Niebywałe! Znowu jedna z drużyn dogoniła drugą. Prezentują naprawdę równy poziom. Otrzymałem informację, że padł właśnie gol na Saint James's Park.
Mamy pierwszą bramkę dla Szachtara Donieck. Prowadzą teraz dwa do jednego. Za nami sześćdziesiąt siedem minut boiskowych zmagań.
Bardzo dziękujemy. Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga! Uwaga! Groźnie! Wspaniała interwencja! To powinna być bramka.
Popisał się tu znakomitym refleksem. To była naprawdę bardzo trudna piłka do obrony.
Daleka piłka z rogu. Aj, byłem niemal pewny, że to wpadnie. Ale po tym strzale głową piłka przelatuje tuż obok słupka.
Szkoda, bo to było naprawdę niezłe uderzenie. Ze stanowiska komentatorskiego wydawało się w pierwszej chwili, że mamy gola. Cóż, może następnym razem.
I teraz w ofensywie mają kilka możliwości rozegrania. Wciąż remis. Borussia Dortmund w natarciu. Czasu mają niewiele. Dobry refleks bramkarza. Wybita piłka. Borussia wywalczyła korner w ostatnich minutach. Jeśli teraz strzelą, rywal może nie zdążyć wyrównać. W okolice jedenastki teraz rzuca. Nie udało się oddalić zagrożenia. Dobrze wypatrzył teraz kolegę. Dośrodkowuje w pole karne. Gol! Gol! Ależ strzał! Piłkarska poezja! Mamy trafienie z woleja, proszę Państwa! Co za bomba! Nie do obrony!
Zobaczmy to jeszcze raz. Najpierw świetna centra w pole karne. Tak to się robi. Nie zastanawia się dwa razy, wykorzystuje niewielki dystans do bramki i decyduje się na strzał.
Mecz ma się ku końcowi, a tymczasem udało im się wyjść na prowadzenie. Walcott. Jeszcze trzy minuty, tyle arbiter doliczył. Kończy się czas. To pewnie jedna z ostatnich okazji, by doprowadzić do remisu. Uderza na bramkę. Groźnie było. Dobra interwencja. Koniec meczu, proszę Państwa. Drużyna gości nie poradziła sobie dzisiaj.
Szkoda, bo przecież nie